Wieczoru.
We have a special show for the children now, some puppets,
Mamy szczególne przedstawienie dla dzieci,
but I think all of you will enjoy them.
ale wierzę, że wszyscy, drodzy Państwo, będziecie mieli przyjemność oglądać je.
And so, right now, if you can pay attention, we are ready to tell you a story. How many of you like a story?
Jesteśmy gotowi, aby opowiedzieć Wam historię. Ilu z Państwa lubi historię?
Well, one time there was a boy,
Pewnego razu był pewien chłopiec.
and he went out into the woods. He went out into the woods with his father.
Poszedł do lasu ze swoim tatą.
And as they were in the woods, he and his dad were walking around.
I kiedy byli w lesie, tak spacerując,
And they saw something.
zobaczyli coś.
They saw a tree that had fallen down.
Zobaczyli drzewo, które upadło.
And they said, we will make something together.
I postanowili, że zrobią coś razem z tego drzewa.
In fact, let's make something awesome. Let's make a toy boat.
Zróbmy coś niezwykłego. Zróbmy łódź.
So they chopped and they chopped and they polished it until they had a boat.
Więc to drzewo rąbali, porąbali, pocięli i w taki sposób to wszystko szlifowali, aż powstała łódź.
And they put this sailboat on the water,
I tą łódź e, położyli na powierzchnię wody.
and they watched it all day long.
I patrzyli na nią, jak ona tam pływa cały dzień.
And as they were watching it sail,
I patrząc na tą łódź, jak ona pływa sobie,
all of a sudden along came a very strong wind.
nagle bardzo silny wiatr się zerwał.
And the wind blew the boat away.
I ten, i ten wiatr zdmuchnął tą łódź po prostu tak gdzieś.
Whoosh! And as the boat was gone, the boy began to look for it everywhere.
I ta łódź zniknęła, a chłopiec rozglądał się za nią wszędzie.
And he said, where is my boat?
Gdzie jest moja łódź? Chłopiec się zastanawiał.
He said, I can't find it. And he was looking and looking and looking.
Nie mogę znaleźć, nie mogę znaleźć. Patrzył wszędzie.
And as he was looking,
I patrząc tak, rozglądając się za tą łodzią, rozpłakał się.
he began to cry. Where's my boat?
Gdzie jest moja łódź?
And he went home
Wrócił do domu
to his dad
ze swoim tatą i ze swoją mamą
and his mom. And he said, I've lost my boat that Dad and I made together.
i powiedział, widząc ich, straciłem łódź, którą zrobiliśmy razem.
And his, his mom said, let's go to the market. Maybe you can buy a new toy.
Jego mama na to, wróćmy na rynek, może kupimy nową, taką samą, podobną.
So the next day he was walking in the market by himself.
Następnego dnia, tak idąc samemu
And he looked at the shop window.
przez miasto, zobaczył w witrynie sklepowej.
And he saw something.
What did he see?
Zobaczył coś szczególnego. I wiecie, co zobaczył?
He saw his boat.
Zobaczył swoją łódź.
And he said to the shopkeeper, "That's my boat.
I wykrzyknął do sprzedawcy, to jest moja łódź.
I made that boat with my dad.
Zrobiłem tą łódź ze swoim tatą.
Give it back, it belongs to me."
Proszę, oddaj mi ją, ona należy do mnie.
But the shopkeeper said,
Ale właściciel odpowiedział mu na to.
No, no, no.
Nie, nie, nie.
That is not your boat.
To nie jest twoja łódź.
If you want your boat,
Jeśli chcesz swoją łódź,
you will have to buy it back.
musisz ją kupić.
<laughs>
Oh, what an evil shopkeeper.
Och, ten sprzedawca taki zły.
So the boy went and he worked and he worked and he worked.
Więc ten chłopiec postanowił, że będzie pracował. I tak pracował, pracował, pracował.
He worked until his hands hurt and his back hurt.
I pracował, aż jego plecy go rozbolały, i jego ręce również.
And he brought all of the money he had.
I przyniósł wszystkie pieniążki, które zdobył.
And he gave it to that evil shopkeeper.
I dał temu złemu sprzedawcy.
And he said, "Now give me back my boat."
I powiedział do niego, teraz daj mi, oddaj mi moją łódź z powrotem.
And so he took the little boat in the air.
Wziął tą małą łódkę w ręce, trzymając ją do góry.
He held it up very proudly and he said,
Trzymał ją bardzo dumnie i powiedział, mała łódź, mała łódko,
"Little boat, little boat, twice you are mine.
jesteś podwójnie moja.
One time because I made you,
Za pierwszym razem dlatego, że to ja ciebie stworzyłem.
and two times because I bought you back."
A za drugim razem dlatego, że ciebie wykupiłem.
Now you see, my friends, you and I are just like this boat.
Drodzy przyjaciele, ja i wy jesteśmy właśnie podobni do tej łodzi.
Because God made us.
Dlatego, że to Bóg dał nam życie
And he loves us so very much.
i nas bardzo ukochał.
But we have gone our own way
Ale poszliśmy w swoim własnym kierunku.
because just like that wind blew the boat away,
Dlatego, że tak właśnie, podobnie jak ten wiatr zdmuchnął tą łódź,
when we lie and cheat and steal and disobey our parents and teachers,
możemy oszukiwać, kraść czy być nieposłuszny swoim rodzicom.
we go over to the devil's side
Przechodzimy na stronę zła.
and we are held captive.
I co się dzieje? Stajemy się niewolnikami.
But Jesus came to buy our freedom back.
Ale Jezus, Jezus przyszedł na tę ziemię, aby wykupić naszą wolność z powrotem.
And the Bible says in John three sixteen that God loved The world so much
I w Ewangelii Jana w trzecim rozdziale, w szesnastym, w szesnastym wersecie jest napisane, że Bóg tak bardzo ukochał człowieka,
that he gave his son Jesus,
że dał swojego Syna, Jezusa,
that whoever believes in him would not die but would have everlasting life.
że ktokolwiek w Niego wierzy, nie zginie, ale będzie żył wiecznie.
So now you have a choice.
Więc, drodzy Państwo, teraz macie wybór.
Will you choose the devil and his addiction, his bondage, his sin?
Wybierzecie diabła i nałogi, i niewolę,
Or if you're going this way, will you stop and turn
ale pójdziecie w przeciwnym kierunku, zatrzymacie się i zawrócicie.
and make Jesus the Lord, the leader of your life?
I oddacie Jezusowi panowanie nad swoim życiem jako temu, który prowadzi.
If that's you tonight and you choose Jesus, would you lift your hand?
Jeśli ty jesteś tą osobą dzisiejszego wieczoru, proszę podnieś swoją rękę, pomodlimy się z tobą.
We're going to pray together. All the boys and girls, all the grown-ups, we pray this prayer together if you choose Jesus.
Chłopcy i dziewczęta i dorośli, proszę, powtórzcie za mną, jeśli wybraliście Jezusa.
With your hand lifted, pray this prayer with me right now.
Ręką podniesioną, proszę, powtórz za mną.
Everyone say, Jesus,
I każdy powie: Jezu,
I believe
wierzę,
that you died and came back to life.
że umarłeś i wróciłeś do życia.
Forgive me for my sins.
Wybacz mi moje grzechy.
Jesus, be my Lord.
Jezu, bądź moim Panem.
Jesus, save me now.
Jezu, zbaw mnie teraz.
In Jesus' name, amen.
W imieniu Jezusa. Amen.
Now, if you prayed that prayer, we have a very special gift for you.
Jeśli to ty wypowiedziałeś tą szczególną modlitwę, mamy bardzo szczególny prezent dla ciebie.
We'd like to give you one of these books for the children or the adults. If you will raise your hand, we will bring it to you.
Jeśli ktoś z Państwa chciałby jedną z książeczek dla dziecka lub dla siebie, tą dla dorosłych, proszę podnieść rękę i my podejdziemy do Państwa.
Jesus loves you so very much.
Bo Jezus Ciebie tak bardzo ukochał.